Animacja. Ciemne granatowe tło. Pośrodku mały punkt. Wokół punktu krążą białe kropki na orbitach. Przyspieszają. Wewnętrzny punkt jaśnieje, powiększa się. Biała plansza. W lewym górnym rogu logotyp Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Pod nim obracający się model kuli ziemskiej oświetlony z góry. Po prawej na górze planszy tytuł Fizyka kluczem do zrozumienia świata, edycja druga. Pod nim od lewej logotypy Ministerstwa Edukacji Narodowej, Instytutu Fizyki Jądrowej imienia Henryka Niewodniczańskiego, Polskiej Akademii Nauk. Poniżej napis. Dofinansowano ze środków budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Numer projektu stop łamane na S P łamane na pięćdziesiąt pięć zero pięć czternaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kwota dofinansowania sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych. Całkowita wartość projektu sto osiemdziesiąt osiem tysięcy trzysta czterdzieści złotych. W filmie wypowiada się doktor habilitowana Anna Kaczmarska. Ma kasztanowe włosy do ramion z równo przyciętą grzywką, okulary. Ubrana w czarną bluzkę i oliwkowy sweter. Podczas jej wypowiedzi pokazywane są zdjęcia lub modele opisywanych obiektów.
Czy wiecie, że istnieje takie miejsce, w którym naukowcy z różnych zakątków naszego globu wspólnie badają początki wszechświata i strukturę materii?
Zdjęcie satelitarne kuli ziemskiej zbliża się, zatrzymuje. Mały biały kwadrat wskazuje koordynaty ośrodka CERN koło Genewy.
Tym miejscem jest CERN, Europejskie Laboratorium Fizyki Cząstek, zlokalizowane na granicy szwajcarsko-francuskiej w pobliżu Genewy.
Na tle zdjęcia satelitarnego Genewy narysowane dwa białe okręgi styczne wewnętrznie, duży i mały.
CERN został założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w celu prowadzenia podstawowych badań w dziedzinie fizyki.
Widok na wnętrze wielkiej hali montażowej wypełnionej urządzeniami. Widok na ośrodek CERN z lotu ptaka.
Badania te mają na celu wyłącznie pokojowe zastosowania. W tym roku będzie obchodził swoje siedemdziesięciolecie. CERN to ciągle rozwijany kompleks akceleratorów i laboratoriów, który od początku swojego istnienia jest największym centrum badawczym fizyki cząstek na świecie.
Widok z lotu ptaka. Na pierwszym planie duży budynek w kształcie kuli z ażurową elewacją w kolorze rdzy. Obok na trawie pasące się owce. W tle pozostałe budynki CERN-u, las oraz pasmo górskie.
Obecnie największym celebrytą CERN-u jest wielki zderzacz hadronów, L H C, przez nas fizyków pieszczotliwie nazywany maszyną. Jest to najpotężniejszy akcelerator cząstek, jaki kiedykolwiek zbudowano.
L H C pozwala naukowcom na odtworzenie warunków, jakie panowały w jednej miliardowej części sekundy po Wielkim Wybuchu.
Realistyczna animacja. Pośrodku betonowego tunelu umieszczono niebieską rurę, wewnątrz której mkną kolorowe cząsteczki.
Naukowcy w CERNie odtwarzają te warunki, zderzając ze sobą wiązki protonów o bardzo wysokiej energii, rozpędzone niemal do prędkości światła. Odbywa się to w dwudziestosiedmiokilometrowym pierścieniu umieszczonym w tunelu około sto metrów pod ziemią.
Zbliżenie na moduł w kształcie walca.
Protony zderzają się w wybranych miejscach na obwodzie pierścienia, gdzie znajdują się olbrzymie detektory.
Pędzące z przeciwnych kierunków cząsteczki zderzają się, jasne promienie rozchodzą się we wszystkich kierunkach.
Ich zadaniem jest rejestrowanie tysięcy cząstek powstających w wyniku tych zderzeń. Istnieją cztery główne punkty zderzeń, odpowiadające czterem eksperymentom:
Na narysowanym okręgu cztery punkty, na godzinach wymienianych kolejno szósta, dwunasta, ósma i czwarta.
Atlas, C M S, ALICE i L H C B. Nasza wiedza o wszechświecie nie jest kompletna.
W lewym górnym rogu infografika z siedemnastoma kulistymi symbolami cząstek elementarnych.
Model standardowy podsumowuje naszą znajomość cząstek elementarnych i ich oddziaływań. Jego przewidywania doskonale zgadzają się z przeprowadzonymi doświadczeniami. Jednak model standardowy nie odpowiada na wszystkie nasze pytania. I tu z pomocą przychodzą eksperymenty przeprowadzane w CERNie.
Na czarnym tle swobodnie poruszają się kolorowe, trójwymiarowe modele cząsteczek.
Jednym z problemów, który L H C już rozwiązał, jest kwestia pochodzenia masy. Model standardowy nie wyjaśnia, dlaczego niektóre cząstki są ciężkie, a inne w ogóle nie mają masy. Według przewidywań teoretyków masę cząstkom nadaje pole Higgsa, związane ze specjalną cząstką, bozonem Higgsa. czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku eksperymenty na akceleratorze L H C, Atlas i C M S ogłosiły odkrycie tej cząstki.
Cząsteczki zderzają się, powstaje niebieska kula, przy niej biały napis Higgs boson. Kula rozpada się na dwie fioletowe cząsteczki w kształcie spiralek, dalej rozchodzą się w różnych kierunkach jako zielone promienie.
Obecnie fizycy badają właściwości bozonu Higgsa i poszukują wszelkich odstępstw od teorii modelu standardowego. Polscy naukowcy uczestniczą w badaniach prowadzonych w CERN niemal od początku jego istnienia.
Na niebieskim tle fotografia. Na zewnątrz. Przy maszcie z polską flagą grupa ośmiu mężczyzn w garniturach. Obok fotografii biały napis. Podniesienie polskiej flagi w CERN tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden.
pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Polska stała się pełnoprawnym członkiem CERN-u jako pierwszy kraj z tak zwanego bloku wschodniego.
Polskie grupy badawcze mają znaczący wkład w konstrukcję eksperymentów, ich utrzymanie, zbieranie danych oraz analizę.
Fotografia. Wewnątrz budynku czworo naukowców. Na głowach mają kaski, uśmiechają się do kamery.
Uznanie dla wkładu Polski w działalność CERN-u potwierdza fakt, że w dwa tysiące dwunastym roku profesor Agnieszka Zalewska z Instytutu Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk została wybrana na trzyletnią kadencję jako przewodnicząca Rady CERN-u.
Fotografia. Portret profesor doktor habilitowanej Agnieszki Zalewskiej, uśmiechniętej blondynki w czarnej marynarce. Na szyi niebieska apaszka.
Z CERN-em związanych jest obecnie pięćset pięćdziesięciu Polaków, w tym około osiemdziesiąt osób zatrudnionych w CERN-ie na etatach, sto siedemdziesiąt osób to różnego rodzaju stypendyści i studenci z Polski, a pozostałe około trzysta osób stanowią polscy użytkownicy CERN-u zatrudnieni w krajowych instytucjach. Obecnie regularną współpracę z CERN-em prowadzi około dziesięciu polskich uczelni i instytutów badawczych. Myślę, że przekonałam Was, jak ciekawym miejscem jest CERN. Więcej informacji na temat CERN-u możecie znaleźć w opisie tego filmu.
Na niebieskim tle fotografie polskich naukowców podczas pracy w CERN. Przy maszynie, przy tablicy kredowej, w hali, w tunelu, wewnątrz zderzacza L H C.